Andrzej, mów do mnie, kurwa. Widzowie czekają.
Przez Dawida się zgubiliśmy, kurwa.
Mhm, dobra. Andrzej, powiedz, jak nie być ciot. No dawaj, no.
Nie bądź Dawidem.
Witam serdecznie wszystkich dobrych świrów. Przed chwilą wstałem, zrobiłem sobie tą owsianeczkę i pozwólcie, że będę ją sobie jadł, kiedy będę do was gadał, ponieważ e, zaraz idę na trening. Ale zanim to, chciałem obgadać jedną sprawę, którą, której ostatnio trochę myślałem. Mm. Mianowicie, jeśli chodzi o trening, to bardzo ostatnio zaczęła mnie zastanawiać ta kwestia mentalna tego całego podejścia do, do sportu i to, jak osoby, które często uprawiają jakiś sport, chodzą na siłownię, są uważane za osoby z, nie wiem, z jakimś wybujem ego, z dużą pewnością siebie i często tak jest. Natomiast wydaje mi się, że dosyć często zdarza się tak, że jest to takie pozorne. Bardzo często zdarza się tak, że jeśli mówię tutaj o męskiej części, bo męska część to jest jednak większość taka. I zazwyczaj chłopaki, kiedy coś im się złego przydarzy w życiu, to oni idą na siłownię z, taką, z takim przekonaniem, że tam, są, tam się chcą odbudować, tam się chcą jakby przejść taką terapię. I bardzo często jest to pomocne, jest to pomocne, ponieważ zajmuje to głowę, zajmuje nasz czas, mamy na czym się skupić, mamy, jest to jakaś rzecz, która nas buduje. Natomiast nie wiem, czy nie jest to takie powierzchowne i czy nie przekłada się tylko właśnie na ten aspekt tego, jak wyglądamy, a to, co pozostaje tak w głowie w innych aspektach życia, to jest troszkę pomijane. I wydaje mi się, że oprócz tego, żeby budować tą pewność siebie na siłowni, to też jak w jakiś sposób przekuwać to też do naszego normalnego życia, tego codziennego, w taki sposób, że nie wiem, no oprócz tego, że jesteśmy pewni siebie, tacy wiecie, na siłowni przychodzimy jak do siebie, no to jednak też próbować to jakoś w szkole, na studiach, w pracy, pokazywać tą pewność siebie nie w taki sposób, że mówić wszystkim, o ja chodzę na siłownię, jestem taki, taki super, patrz jak wyglądam, patrz jaki mam biceps. Poprzez, nie wiem, bycie takim pewnym siebie, mam na myśli, że mieć swoje zdanie, nie bać się być sobą, pomaganie innym, to też jest w pewnym stopniu pewność siebie, ponieważ jesteśmy na tyle pewni swojej wiedzy, albo umiejętności, albo czegokolwiek, że jesteśmy w stanie przekuć to na pomoc innym, że komuś przekazać wiedzę, komuś w czymś pomóc. I też wydaje mi się, że właśnie ten aspekt głowy, aspekt mentalny jest też bardzo pomocny w kwestii tych osiągnięć sportowych, ponieważ jeśli nie będziemy mieć poukładane tego w głowie, jeśli nie będziemy wierzyć w siebie, wierzyć w to, jak, jacy jesteśmy wartościowi, to nie będziemy w stanie daleko zejść. Po prostu ja na swoim własnym przykładzie mogę powiedzieć, że u mnie bardzo często zawodziła głowa, Bardzo często miałem problem z, z tym, żeby wykrzesać z siebie ten mój potencjał, ponieważ po prostu głowa mi nie dojeżdżała i bardzo ważne jest, żeby właśnie dbać o ten aspekt mentalny, o ten aspekt głowy i dzięki temu będziemy w stanie osiągać te nasze założone cele i wykorzystywać w pełni nasz potencjał, bo tutaj mi chodzi o coś takiego, że, że wiemy, że my coś umiemy, że umiemy coś zrobić, wiemy, że jesteśmy w tym dobrzy, natomiast przychodzi taka sytuacja stresowa, która po prostu jest dla nas nieprzyjemna i wtedy nasz mózg trochę zaczyna wariować. Wtedy, nie wiem, nogi przestają współpracować, głowa, ręce, wszystko i nie jesteśmy w stanie tak na sto procent wykrzesać z siebie to, co umiemy, to co wiemy, że umiemy. Umiemy to, to jak, jakoś nagle przestajemy to umieć. Jakbyśmy w ogóle nigdy tego nie robili. Właśnie tu jest ważna głowa, ponieważ możemy trenować setki godzin, tysiące nawet, ale jeśli na koniec dnia o godzinie ostatecznej, ostatecznej próby nie dojedzie nam głowa i nie będziemy w stanie wykrzesać tych naszych umiejętności, które, które tam mamy, no to to wszystko jest po nic. I właśnie w parze z tym, żeby trenować swoje ciało, warto też trenować swój umysł. I w jaki sposób można to robić? No próbować. Ja tutaj nie dam wam takiej recepty, po prostu myślę, że warto wychodzić z takiej strefy komfortu. No to jest taki z dupy przykład, ale nie wiem, podbijać do jakichś osób, zagadać, albo jak jakaś dziewczyna nam się podoba, można podejść, zagadać. Po prostu na siłowni, jak jesteśmy, to żeby sobie jakiegoś gymbrosa zyskać, można też podejść, zagadać. To nie musi być kobieta, może być nawet do chłopaka zagadać. Nie, nie, nie w takim samym kontekście, ale żeby, wiecie, zyskać gymbrosa, nie? To jest już taki jakiś dyskomfort dla naszego umysłu. Starać się jakieś takie fajne wyzwania przed sobą stawiać. Wrzucać się w takie trudne sytuacje, oczywiście nie za trudne, stawiać czoła trudnym sytuacjom i hartować ten umysł. I dzięki temu nasz umysł przyzwyczai się trochę do tego, że nie wszystko jest takie fajne, kolorowe. I po prostu nie iść na łatwiznę, stawiać czoła tym trudnym wyzwaniom i dzięki temu możemy szlifować, że tak powiem, nasz umysł, nie tylko mięśnie, ale też umysł. Kiedy nam się nie chce czegoś zrobić, zróbmy to. Kiedy czujemy, że że mamy jakiś problem, postarajmy się go rozwiązać. Pogadajmy o tym z kimś. Niby proste, niby nie. Ale myślę, że to jest ważne, że to jest właśnie coś, nad czym osobiście ja chciałbym pracować, żeby ten umysł trochę naprostować, ten mój mental taki, bo ja bardzo często byłem, moje myśli były nastawione w taki negatywny sposób, bardzo często szukałem tych negatywnych scenariuszy, bardzo byłem negatywnie nastawiony i to jest coś, co chciałbym poprawić teraz. Taki najprostszy, no to jak dla mnie to jest wziąć kartkę i wypisać sobie rzeczy, e, które chcielibyśmy na przykład sobie zmienić, poprawić, z którymi chcielibyśmy się uporać, ale też są takie rzeczy, na które nie mamy wpływu i warto sobie to też podzielić na takie rzeczy, na które mamy wpływ, na które nie mamy wpływu oraz na takie rzeczy, na które kiedyś możemy mieć wpływ. E, mi zawsze pomaga takie e, wyrzucenie myśli na papier. Polecam też sobie prowadzić jakiś dziennik czy coś, żeby po prostu zapisywać te myśli, to pomoże takie uporządkować trochę. No i co? Ja sobie dokończę owsianeczkę. Zaraz się widzimy na treningu. Smacznego dla mnie. Ja zrobiłem, mogę sobie życzyć smacznego, więc zaraz się widzimy. Moi drodzy, już idę na siłownię. Tutaj z całym sprzętem.
E, dzisiaj wyjątkowo na inną siłownię niż zwykle, bo na mojej zabronili nagrywać. X D.
Co? Ogólnie u nas nie można nagrywać w ogóle na siłowni nic bez zgody
Plus też mam od pierwszego września Medicover, więc mogę sobie chodzić na różne siłownie, więc z tego skorzystam. Dzisiaj robimy push. No i co? Jedziemy. Ktoś ma tak jak ja, podobnie, czyli nie lubi jeść warzyw takich samych, to jest bardzo prosty sposób, żeby je przemycić sobie. Ja właśnie tutaj jem obiadek i jem tak, patrzcie, co mam na talerzu. Tu jest, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt gram kurczaka i chyba z czterysta gram ziemniaków. Nie wiem, nie wiem konkretnie ile tam było. No to taka paczka z Biedronki, tam są takie pakowane, one są bardzo fajne. I do tego tutaj e, sałateczka, tutaj miks sałat, serfeta, pomidorki, jakieś oliwa i mamy praktycznie całe zapotrzebowanie dzienne na warzywa. Fajnie błonnik wleci. O, aż mi się odbija. To jest taki bardzo prosty sposób, jak sobie warzywka przemycić i to w jednym posiłku, więc jak ktoś nie lubi, no to sałatki, takie ziemniaczki można sobie ten i to jest eleganckie, zdrowe, dużo błonnika, dużo warzyw, dużo witamin, więc to jest bardzo fajny sposób. Do tego nowy odcineczek, ekipa W K. W ogóle nie wiem jak wy, ale ja ostatnio mam strasznie duży problem, żeby znaleźć sobie coś, e, jakiś filmik do jedzenia. <laughs> Często mam tak w ogóle, że już e, prawie całe jedzenie sobie zjem, zanim znajdę jakiś fajny filmik.
Sama zupka wymiatała, no a kurczaczek y, to właśnie całkiem niedawno jadłem w knajpie bardzo podobny.
I zawsze czekam właśnie na te odcinki z ekipy W K, ja sobie tam zostawiam, aż coś będę jadł. Bo fajnie, fajnie się to ogląda, zwłaszcza lubię te podcasty teraz na, e, na wyciskaniu.
I oni go zrobili albo tak samo dobrze, albo nawet lepiej niż tam, więc po raz kolejny topka, nie?
Może kiedyś sam tam będę, oby. E, no jak będę tworzył coraz lepsze filmy, no to myślę, że nie ma opcji i się tam jakoś znajdę.
No i zupka taki nowy smaczek też zupełnie. Nie przyszło mi do głowy, żeby w ogóle w knajpie coś
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle na dzisiaj. Chciałem wypróbować taki troszkę inny format, taki trochę pogadankowo-treningowy. Właśnie takie materiały chyba będę teraz tworzył, taką serię sobie z mojego życia, po prostu z moich treningów, bo moje życie kręci się wokół sportu i wokół tego chciałbym budować ten kanał, wokół zdrowego trybu życia, jakichś fajnych przepisów, jakichś fajnych przemyśleń. Chciałbym pokazywać tą moją jakąś drogę, nie wiem dokąd, nie wiem dokąd zmierzam obecnie, ale chciałbym to tutaj na tym kanale dokumentować w pewien sposób. Będę starał się robić to regularnie. E, no i co? Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Liczę, że Wam się podobało. I co? Do zobaczenia w następnym filmie.